Cześć, dziś porozmawiamy o Bobo. Problem z tym stworem jest taki, że choć wszyscy o nim słyszeli, to tak naprawdę niewiele wiemy na temat tej istoty. Bobo zwykle używane jest do straszenia dzieci. I choć rodzice lubią wykorzystywać Bobo i traktować go jako takiego straszaka, to nigdy nie podają wiele szczegółów na jego temat. Może właśnie na tym polega sekret Bobo, może trzeba wszystko zostawić wyobraźni i pozwolić dziecku się nakręcać. W końcu w ten sposób Bobo przyjmie taką formę, jaka najbardziej przeraża dziecko. Kto wie, ale skoro już tu jesteśmy, to porozmawiajmy o tym, co wiemy na temat Bobo. Nie będzie tego dużo, ale działamy z tym, co mamy. Większość źródeł podaje, że Bobo jest istotą z wierzeń słowiańskich. Niestety na jego temat niewiele się zachowało. Przewija się czasem w kołysankach czy wyliczankach, ale poza tym w zasadzie nie ma żadnych informacji na jego temat. Bobo znane jest pod kilkoma imionami i żadne z tych imion nie jest jakoś specjalnie imponujące czy groźne. W końcu jak można traktować poważnie stwora, na którego mówi się Bobo, Bebok, Bobik albo Bobek? No właśnie, w każdym razie Bobo ma być istotą niedużą, mniej więcej wzrostu małego dziecka. Niektórzy mówią nawet o niemowlaku, więc w sumie to Bobo miałoby jakieś pięćdziesiąt centymetrów wzrostu, może czasem mniej. W dodatku Bobo zwykle jest człekokształtne i niespecjalnie urodziwe. I w sumie tyle wiemy na temat wyglądu tej istoty. Bobo jest brzydkie, ale za to złośliwe. Swoją agresję i złośliwość Bobo zwykle kieruje przeciwko dzieciom, ale zdarza mu się też niszczyć różne przedmioty w domu. Jeśli chodzi o dzieci, no to jak Wam wspominałam na początku, Bobo było traktowane jako taki straszak. Było używane jako straszak, więc doszło do tego, że słowo Bobo funkcjonowało jako synonim strachu lub straszydła. W niektórych regionach słowo to używane było również jako klątwa lub przezwisko. Więc Bobo mogło przyjść po jakieś dziecko, zwłaszcza takie niegrzeczne, złapać je, a nawet zjeść. Ale to były raczej przypadki ekstremalne. Zazwyczaj takie Bobo szczypało dziecko, szarpało je, zostawiało mu siniaki, podgryzało i tak dalej. Samo w sumie zachowywało się jak takie niegrzeczne dziecko. Bobo zwykle wyłaziło nocą, zwłaszcza jeśli dziecko nie chciało spać. Czasem Bobo uzbrojone było w kijek i worek. Do tego worka Bobo wrzucało niegrzeczne dzieci, a potem te dzieci zabierało ze sobą i prawdopodobnie zjadało. Co ciekawe, tak trochę z innej beczki, Bobo oskarżano również o wywoływanie gilów w nosie. Więc jeśli dziecko miało katar i zatkany nos, to uważano, że w jego nosie zagnieździło się Bobo.
Jeśli w jakimś domu zagnieździło się Bobo, to zaczynało psocić i te psoty zazwyczaj polegały na tym, że Bobo na przykład rozbijało garnki albo rozlewało mleko. Żeby udobruchać takie Bobo i żeby ono się uspokoiło i przestało rozrabiać, to trzeba było przekupić je jedzeniem. Z tego powodu osoby, które żebrały, czasem przebierały się za Bobo, żeby w ten sposób dostać jedzenie i mleko. I nie jestem do końca pewna, w jaki sposób miało to działać, bo te osoby, które przebierały się za Bobo, to były osoby dorosłe. No i te osoby dorosłe były znacznie większe niż Bobo, więc nie wiem, jak ktoś miał się na to nabrać. Nie znalazłam żadnego konkretnego wyjaśnienia, ale może w domyśle to tak naprawdę te osoby dorosłe wcale nie udawały Bobo, może one wysyłały dzieci. W każdym razie, jak szukałam informacji na temat Bobo, no to znalazłam taką wzmiankę na temat tych osób, które przebierały się za Bobo. No i ta wzmianka pojawia się w siedemnastowiecznym utworze. Utwór ten nazywa się Peregrynacja Dziadowska, więc może w tych opowieściach o osobach, które przebierają się za Bobo, coś jest. Załóżmy, że ludzie faktycznie się za to Bobo przebierali, ale skąd samo Bobo się wzięło? Tutaj mamy kilka ciekawych teorii. To Bobo, które rozrabia w domu, jest czasem uważane za bobaka, czyli niegrzecznego krasnoludka. W przeciwieństwie do tych dobrych krasnoludków, które czasem coś tam pomagały w domu, to Bobak miał być krasnalem złośliwym. Podobno psocił, niszczył rzeczy w domu i ciągnął koty za ogon. Według innych teorii Bobo jest diabelskim dzieckiem. Samo jest zbyt małe i zbyt głupie, żeby jakoś poważnie zaszkodzić dorosłym, dlatego Bobo koncentruje się na straszeniu i dręczeniu dzieci. Jeśli chodzi o samą nazwę tej istoty, to uważa się, że słowo Bobo wywodzi się z dziecięcego gaworzenia. Czyli w tym dziecięcym języku słowo Bobo miałoby znaczyć bać się albo boleć. Co ciekawe, podobno teraz gdzieniegdzie słowo Bobo funkcjonuje jako określenie małego dziecka. Bobo pojawia się w różnych przyśpiewkach i kołysankach i w tych przyśpiewkach i kołysankach jest często zestawiane ze słowem ukochać. Tutaj ukochać nie znaczy nic romantycznego ani nawet sprośnego, bo słowo ukochać wywodzi się prawdopodobnie ze starosłowiańskiego słowa kosati. Pierwotnie to słowo oznaczało delikatnie się poruszać, głaskać, muskać i tak dalej. Potem nieco ewoluowało i oznaczało pieścić albo obejmować. Zestawienie słowa ukochać z Bobo może wydawać się nieco dziwne. No ale jeśli pomyślimy o tym słowie jako o synonimie dotykania, no to w tym wypadku ma to więcej sensu, ponieważ wiemy, że Bobo często wchodziło w kontakt fizyczny z dzieckiem. Nie był to jednak jakiś czuły czy przyjemny kontakt fizyczny. Tutaj raczej chodziło o jakieś drapanie, szczypanie, gryzienie, bicie i tak dalej.
Skoro już wiemy, że Bobo robi takie różne rzeczy, szczypie, bije i tak dalej, ogólnie jest niezasympatyczny, to może zastanówmy się, dlaczego w ogóle robi to, co robi. Możemy to oczywiście wyjaśnić w taki sposób, że Bobo jest dzieckiem diabła i jako małe diable po prostu ma taką naturę, że ludziom dokucza i dręczy dzieci. Ale są też takie teorie, które mówią, że Bobo po prostu żywi się strachem. Jest jeszcze jedno ciekawe wierzenie na temat Bobo. I to wierzenie nie ma nic wspólnego z dziećmi ani z domem. Otóż Bobo, które jest jakimś tam diablim pomiotem, ma towarzyszyć czarownicom na Łysej Górze. Co więcej, ten stwór nie tylko towarzyszy czarownicom, ale też pełni funkcję ich dozorcy. Zastanawiacie się pewnie, jak takie Bobo może kontrolować czarownice. Otóż jeśli jakaś czarownica wpadnie na głupi pomysł i będzie próbowała skrzywdzić poczciwego człowieka, to wtedy Bobo przemieni się w straszliwego czarnego kozła. Podobno czarownice bardzo boją się Bobo w takiej postaci. Boją się go tak bardzo, że przed nim uciekają. Ale nawet ucieczka niewiele im pomaga, ponieważ kiedy uciekają, to plączą im się kończyny i wtedy czarownice łamią sobie ręce i nogi. A jeśli jakaś czarownica zdąży wsiąść na miotłę i odlecieć, to wtedy z tej miotły spada i umiera. No i to wszystko to ponoć kara za to, że czarownica chciała skrzywdzić dobrego człowieka. Jak widzicie, w tej koncepcji czarownice miały jakiś kodeks honorowy i wolno było im krzywdzić tylko niegodziwych i podłych ludzi. Chciałabym wam powiedzieć więcej na temat Bobo, ale niestety niewiele zachowało się na temat tego stworka. Ale chociaż mało mamy informacji na temat Bobo, to mam wrażenie, że my wcale o nim nie zapomnieliśmy. Cały czas przewija się w naszej kulturze, a rodzice nadal używają go do straszenia dzieci. Mnie co prawda nikt Bobo nie straszył, ale pamiętam z dzieciństwa jakieś tam powiedzenia, że idzie Bobo. No i chociaż słowo Bobo nie brzmi specjalnie strasznie, to wydaje mi się, że dla takiego małego dziecka wizja jakiegoś stwora, który czai się w ciemności i chce je złapać, musiała być dość przerażająca. Zwłaszcza w dawnych czasach, kiedy rodzice niespecjalnie kwapili się, by sprawdzać, czy dziecko przypadkiem nie ma żadnego potwora pod łóżkiem. Może właśnie Bobo jest takim słowiańskim odpowiednikiem tego amerykańskiego potwora spod łóżka. W każdym razie to wszystko na dziś. Było dość krótko, ale wracam dopiero do swojej normalnej rutyny. Postaram się oczywiście częściej tu bywać i jak zawsze dziękuję Wam za to, że tu jesteście. Myślę, że niedługo wrócę do Was z dłuższą historią. Czytam Wasze komentarze i już mam całą listę tematów, o których chcę Wam opowiedzieć. W dodatku dostałam taką super książkę od mojego braciszka, nazywa się Duchy Polskie, więc spodziewajcie się niedługo jakichś strasznych historii. Tymczasem trzymajcie się ciepło, nie zapomnijcie o lajkach, subskrypcjach i komentarzach. Do zobaczenia wkrótce. Pa!